Dzień dobry, witam serdecznie. I cóż, mógłbym powiedzieć, że ponownie filmik jest na prośbę widza. Wczoraj widz napisał w komentarzach, poproszę o filmik, więc jest filmik. Dobra, od czego zacznę? No, prezydent zaprzysiężony, wszystko jest ok. Chciałem tylko powiedzieć o tej obstrukcji, która była w Sejmie. Oczywiście wielu nie przyszło i jedno i to samo powtarzali, dlaczego nie przyszli, a dlatego jedno powtarzali, moi drodzy, bo dostali takiego SMS-a od swoich szefów, że dokładnie to mają powtarzać. Nie mówili nic od siebie, nie mieli żadnego pomysłu, żeby powiedzieć, dlaczego nie przyjdą, tylko powtarzali jedno i to samo, o czym za chwilę pozakładali, tak jak to sobie odnotowałem, te kolorowe maseczki, no wyglądali w nich zupełnie idiotycznie. Nie wiem, co to miało oznaczać na takiej uroczystości, że oni wszyscy są LGBT, czy że wspierają LGBT, bo nie do końca można było zrozumieć, o co im tak właściwie chodzi. Sąd Najwyższy uznał wybory, prezydent zaprzysiężony, natomiast Stowarzyszenie Justitia nadal nie uznaje tych wyborów. No i tutaj Bolek wchodzi w grę, o czym też za chwilę powiem. Jedyne, co oni mieli do przekazania, to to, że pan prezydent wielokrotnie łamał konstytucję podczas swojego ostatniego urzędowania jako prezydent Polski. Ciekawi mnie tylko to, bo gdybym zadał jedno pytanie komukolwiek, czy to by była Jachira, czy to komukolwiek z Platformy Obywatelskiej zadałbym takie pytanie, w którym momencie, w którym punkcie, w którym miejscu złamał prezydent konstytucję, no to niestety odpowiedź by była tylko jedna, nieistotne, w którym, ważne, że łamał. No bo oczywiście pan prezydent nie łamał żadnej konstytucji, natomiast oni mają <clears throat> taki przekaz od dyrekcji, żeby tak mówić i tak dyrekcja nakazuje i tak obłudnicy mówią, chociaż nie mają, wymachują wprawdzie konstytucją, trzymają w ręku. No Jachira przecież pamiętacie, jak mówiła, że będzie jeździła po Polsce, będzie uczyła Polaków konstytucji, będzie czytała Polakom konstytucję. No niestety do tego nie doszło, czyli kłamała, nie wywiązała się z tego. Natomiast teraz oni wszyscy twierdzą, że pan prezydent łamał konstytucję i będzie łamał nadal, tylko nie wiadomo w którym momencie i jaką konstytucję, może niemiecką konstytucję będzie łamał, bo polskiej przestrzegał i przestrzega i przestrzegał zapewne będzie. Dobrze, sędzia Sądu Najwyższego, pierwsza prezes, wypowiedziała, moi drodzy, mieszkanka, nie wiem kto z Państwa czytał, wypowiedziała mieszkanka sędziom, którzy są w stanie spoczynku, a zajmują mieszkanka służbowe w Warszawie, nie płacą pieniążków, więc dostali wypowiedzenie, ponieważ odmówili opuszczenia lokali, dostali wypowiedzenia i w ciągu 3 miesięcy muszą zrobić tak zwany wypad. Nie ma mieszkanka za darmo. Skoro my Polacy wszyscy płacimy czynsz, tak i oni teraz, skoro już nie orzekają A są to mieszkania w Warszawie, jak wyczytałem, dla sędziów przyjezdnych sędziów i którzy orzekają. Natomiast ci, którzy nie orzekają, no mieszkania służbowe im nie przysługują, w związku z czym nie wiem, dlaczego ktokolwiek się oburza na ten temat. Oczywiście lewactwo, liberałowie już się oburzają, ale mogą się oburzać bardzo dobrze na pysk i do siebie do domu. No, skoro już nie pracuję, nie orzekam, to dlaczego miałbym zajmować miejsce służbowe sędziemu, który orzeka, a nie ma na przykład mieszkania służbowego w Warszawie. No to tyle. O Bieńkowskiej teraz może trochę. O Bieńkowskiej, która napluła właściwie wszystkim ciężko pracującym Polakom w twarz, kiedyś mówiąc, że tam za 6 tysięcy tylko głupek mógłby pracować, a Polacy wtedy <laughs> mieli 5 zł na godzinę. Więc taka Bieńkowska mówi, że Polska jest krajem faszyzującym, dlatego do Polski turyści nie chcą przyjeżdżać. W ogóle ludzie boją się przyjeżdżać do Polski, tak powiedziała, że się boją przyjeżdżać do Polski. I tutaj na Twitterze dzisiaj widziałem jeden wpis i zdjęcie z Władysławowa, tak, chyba tak. W każdym razie chodzi o to, że pan wyraźnie napisał, że jest na wczasach i niemieckich rejestracji jest po prostu multum, więc nie wiem, kto się boi przyjeżdżać, być może Bieńkowska i jej koledzy się boją, lewacy boją się przyjeżdżać do Polski, bo tutaj atmosfera dla nich nie jest za ciekawa. Co jej pozostaje? No cóż jej pozostaje? No musi siedzieć w Brukseli i ona już jest taka trochę właściwie nie Polka, ona już zostanie tak jak Tusk, tak ona zostanie w tej Brukseli, tam dobrze zarabia, stanowisko załatwione oczywiście po koleżeńsku, więc pani Bieńkowska tak właśnie mówi, że Polska jest krajem faszyzującym. Nie wiem, co Polska ma wspólnego z faszyzmem, ale tak uważa Bieńkowska. Ja myślę, że Bieńkowska w ogóle nie wie, co to jest faszyzm. Ale no cóż, no Bieńkowska to Bieńkowska, autorytet, autorytet. Natomiast kolejny autorytet to jest Gawłowski. Gawłowski, oczywiście przekaz jest ten sam, ze względu na szacunek dla własnych wyborców nie przyjdę na zaprzysiężenie prezydenta. Kurwa, na jakich wyborców? Gawłowski, ty pomyśl, na jakich wyborców, o jakim szacunku ty mówisz do wyborców? Ty niedługo to już nie będziesz mówił do nikogo, ewentualnie do klawisza tam na korytarzu, jak będzie przechodził klawisz obok celi, będziesz mógł coś powiedzieć. Jeżeli sąd cię skaże oczywiście za te zarzuty, które, bo być może cię uniewinni, ja nie wiem, czy ty jesteś winny, czy ty jesteś niewinny. Oczywiście to orzeknie sąd, natomiast o jakich wyborcach mówisz? Ty już nie masz żadnych kurwa wyborców. Tych wyborców, których miałeś, którzy poznali teraz ciebie od tej drugiej strony, że masz zarzuty, masz sprawy w sądzie. Myślę, że to już nie są twoi wyborcy, ale z szacunku nie przyjdziesz do pana prezydenta z szacunku dla swoich wyborców, a co ty możesz wiedzieć, czy twoi wyborcy by chcieli, żebyś poszedł na zaprzysiężenie, czy by nie chcieli? Co ty możesz wiedzieć, jak ty żadnego kontaktu z żadnymi wyborcami nie masz? No może z tymi z PO jeszcze tam trochę kontaktów masz, ale to już nie są wyborcy, tylko to są aktywiści, a to jest różnica. Więc tak się wypowiada Gawłowski, no kto dalej tak się wypowiada? Hartwich, no Hartwich to samo. Konstytucjonalistka się znalazła, drodzy Państwo, Hartwich się znalazła konstytucjonalistka, która też oczywiście mówi, że pan prezydent łamał konstytucję i kurwa wielokrotnie, wielokrotnie łamał, w związku z czym no nie podoba jej się to i to nie jest jej prezydent, to nie jest jej prezydent. To tak generalnie ja to mam gdzieś, gdzie ty masz swojego prezydenta, czy w Niemczech, bo też tam jest prezydent, może w Niemczech, zapomniałem, jak się nazywa pan prezydent w Niemczech, natomiast może tam masz swojego prezydenta, jeżeli to nie jest twój, a wybrał go naród i to nie jest twój prezydent, to tak szczerze mówiąc, my wyborcy mamy chyba to gdzieś, kto jest twoim prezydentem. My mamy to naprawdę gdzieś, a jeżeli mówisz o konstytucji, że pan prezydent łamał konstytucję, której ty no może trzymałaś w ręce, ale na pewno nigdy nie przeczytałaś, a już zrozumieć konstytucję, no to już w ogóle nie ma szans, bo żeby zrozumieć konstytucję dokładnie, dokładnie i ściśle, to trzeba być konstytucjonalistą, bo tam są takie zapisy trudne, tam każdy przecinek, każda kropka oznacza pole do interpretacji lub nie. Przepraszam, bo mnie coś oko prawe, coś mnie swędzi. Także to są takie mądrale. No, zbojkotowali, zbojkotowali, ale tak naprawdę w mojej ocenie lepiej wypić piwo w małym towarzystwie, a dobrym, niż żeby przyszła hołota i siedziała jeszcze tam, robiła dziwne miny, czy jeszcze jakieś happeningi swoje, nie wiem, jakie oni by maseczki, skoro lewica pozakładała tęczowe, to jakie oni by pozakładali niemieckie, chyba to by były tutaj maseczki pozakładane na ich mordki. Mówię tutaj cały czas bardzo delikatnie. I a propos tutaj Bolka, a propos Bolka, tak sobie pomyślałem, że bo Bolek powiedział, co zaraz wam powiem, co powiedział Bolek. Bolek powiedział, ja Lech Wałęsa, ja Lech Wałęsa, jak to brzmi, ja Lech Wałęsa, ja Cezar, mówię do was, plebsie, że <clears throat> solidaryzuje się z uchwałą. On się solidaryzuje tutaj z uchwałą ze stycznia, jak pamiętacie, Sądu Najwyższego, która nie uznała KRS-u i tak dalej, więc on się z tym solidaryzuje i uznaje, Bolek, uwaga, mam nadzieję, że działacze Unii Europejskiej nie będą uznawać tego wyboru, czyli inaczej mówiąc, Unia Europejska i politycy w Unii Europejskiej nie uznają pana prezydenta Dudy. Nikt go nie wpuści w swoje granice, nikt się z nim nie spotka, nikt nie będzie z nim rozmawiał, no bo tak Bolek sobie wymyślił, że tak powinno być. No ja myślę, że skoro już tu Iustitia nie uznaje, nikt nie uznaje tego prezydenta poza nami wyborcami, a to chyba <laughs> my generalnie wybieramy człowieka, który zostaje prezydentem. My tak wybraliśmy, naród, Polska tak wybrała. Więc ja nie do końca Bolka, zresztą nigdy Bolka nie rozumiałem, bo jego rozumiał tylko Wachowski, który mu tam podpowiadał z SB razem, co ma robić, natomiast teraz Wachowski chory, nie ma mu kto podpowiadać, no to Bolek wygaduje pierdoły takie, jakie wygaduje, inaczej wygadywał nie będzie, ale mam pomysł, no skoro już nie uznaje on, to może powinien napisać, <clears throat> nie wiem gdzie, do TSUE, gdziekolwiek powinien napisać, do Moskwy, gdzie mu tam pasuje, Bolek powinien napisać jakieś podanie o to, aby jego zrobiono z urzędu prezydentem, aby po prostu impeachment naszego prezydenta przebiegł w ten sposób, że właściwie po prostu zostanie odwołany na mocy listu Bolka do polityków na przykład w Moskwie i politycy w Moskwie uznają, czy w Berlinie, czy w Brukseli, że to jednak nie jest prezydent i uznają za jedynego właściwego i nie musi być wybrany, ale za namiestnika Polski uznają Bolka Wałęsa. I Bolek Wałęsa wybuduje sobie drugą chałupę, wygra znowu w totolotka i będzie się działo, tacy jak Mazguła, wszyscy będą zadowoleni, esbeckie emerytury będą poprzywracane, wszyscy będą zadowoleni, Kapuś będzie zadowoleni, jest zadowoleniem Kapusie, Kapuś to jeden. Boluś będzie zadowolony i będzie znowu będzie prezydentem i będzie nam się żyło tak, jak nam się żyło, czyli co 4 zł na godzinę ludzie ciężko pracujący będą musieli wyżyć, ale Bolek będzie prezydentem. No i przypisałby sobie oczywiście, że obalił powtórny komunizm, nie faszyzm, teraz to już faszyzm, bo skoro Bieńkowska uznaje, że Polska jest faszyzująca, ja nie wiem, skąd ona czerpie takie pomysły, no ale oni nie czerpią właściwie pomysłów, oni mają pustogłowie i oni po prostu pieprzą takie bzdury, opowiadają tym swoim kolegom tam w Europarlamencie, że Polska jest faszyzująca, te ruchy, te marsze w ogóle patriotyczne, jakie się odbywają, to wszystko jest faszystowskie, faszyzujące, tak bym powiedział, jak ona mówi.
W związku z czym no, trzeba coś z tym zrobić. No, trzeba by było coś z tym zrobić i ja nie wiem, co z tym zrobić. W każdym razie trzeba coś z tym zrobić i to tylko może zrobić Bolek Kapuś Wałęsa. No, nikt inny nie jest w stanie obalić. Skoro obalił komunizm, obalił wszystko, co było do obalenia, łącznie z murem berlińskim, obalił wszystko, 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 wybrał papieża, no to dlaczego miałby teraz nie obalić faszyzmu w Polsce? I to by było chyba dla Bolka, nie wiem, czy on jeszcze ma tyle sił, żeby faszyzm w Polsce, ten teoretyczny, oczywiście nie ma żadnego faszyzmu, żeby tu nikt mnie nie podał za chwilę do sądu, bo to są słowa Bieńkowskiej, że Polska jest krajem faszyzującym, to są kurwa słowa Bieńkowskiej, nie moje. I dlatego tak boją się ludzie przyjeżdżać do Polski. Ja nie wiem, skąd ona zna tych ludzi, którzy się boją przyjechać do Polski. Ja nie wiem, skąd ona ich zna. Ona ich spotyka na ulicy, gdzieś tam w Brukseli się pyta, dlaczego pan jedzie na wakacje, czy pan w ogóle jedzie na wakacje, a jeśli pan jedzie, to dlaczego nie jedzie pan do Polski? Na pewno dlatego, że Polska faszyzuje. Jest krajem, który ma skłonności faszystowskie. No to chyba stąd wie Bieńkowska, bo nie wiem, skąd ona może wiedzieć, kto przyjeżdża, kto nie przyjeżdża do naszego kraju. Jakieś sondaże przyprowadzę tam w Brukseli, kurwa. No, ale to cali oni są. To jest cała Platforma Obywatelska, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że oni już nigdy nie wrócą do władzy, chociaż kolejna walka będzie za 3,5 roku będzie i to będzie, to już będzie ostateczny cios. To będzie ostateczny cios, który mam nadzieję im zadamy i potem już będzie spokojnie. Dobra, o czym jeszcze chciałem o Hartwich powiedziałem wam, konstytucjonalistce, która wie, ile razy prezydent złamał konstytucję, tylko nie wie w jakim punkcie, no bo skąd ona może wiedzieć. Grabiec mówi to samo, to samo mówi Grabiec, więc to jest jeden przekaz. Dostali rano SMS-a, tam Budka wysłał SMS-a i wszyscy powtarzają jak jeden. Wszyscy jak jeden z opozycji totalnej, czy nawet z lewicy, wszyscy, to nie jest mój prezydent, był wybrany nielegalnie, w ogóle wybory były nielegalne. Legalne wybory były tylko wtedy, drodzy Państwo, jak oni wygrywali wybory. Jak oni wygrywali wybory od 89 roku i się bogacili na tych wyborach, po tych wyborach kolejnych i kolejnych i kolejnych, tam mamy małe 2 lata różnicy, tylko jeżeli chodzi o 2005-2007, gdzie przegrali wybory prezydenckie, no to wtedy akurat im się nie udało. Wtedy im się nie udało, no to stało się, co się stało. Pamiętamy doskonale, co się stało w 2010 roku. Natomiast Teraz chciałem tylko już na sam koniec powiedzieć, że tak, pieprzę tych, co nie przyszli. Mam generalnie gdzieś to, że nie przyszli jacyś obłudnicy, bo to naprawdę, chociaż zostało lepsze towarzystwo, choć w tym lepszym towarzystwie i tak mnóstwo było tych, którzy mogliby nie przyjść równie dobrze. I właściwie nie wiem, po co oni tam przyszli. Po to przyszli, żeby pokazać kolorowe maseczki. Chyba po to tylko przyszli, bo przecież samo zaprzysiężenie, uroczystość zaprzysiężenia pana prezydenta na nową kadencję ich zupełnie nie interesowała. To tyle. A dziadka, oglądałem takiego dziadka, moi drodzy. Byłem, nie wiem, czy pamiętacie filmik, jak byłem w Pabianicach. W Pabianicach na spotkaniu wyborczym z Trzaskowskim i moi drodzy, był tam taki dziadek, który biegał od posła do posła. Tam był, pamiętam, no, kto tam był? Iwiński był, oczywiście był Brejza był ten, który ze mną rozmawiał, jak mu tam Nitras. No i on biegał tak od posła do posła i mówi: kochani, ja to już mam 5 mandatów po 500 zł, jeżdżę za wami po całej Polsce, dopinguję, już mam 5 mandatów po 500 zł. I dziś ujrzałem owego pana pod Sejmem, jak było zaprzysiężenie pana prezydenta Andrzeja Dudy. Znów się pojawił ten pan, bardzo mu się chciało siku. No i policja tak kordonem otoczyła Sejm, że nie mógł się przedostać. On tam wykrzykiwał, że on chce siku, tam jest to i to i on chce siku, kurwa, w majty sikaj. W majty sikaj, człowieku, i nie udawaj przechodnia, bo on tam wykrzykiwał, że on jest przechodniem, on tylko tędy przechodzi. On jest takim kurwa przechodniem, że i w Warszawie był, i w Pabianicach był jeszcze. Idiota się chwalił, że płaci mandaty. No ale w sumie jak płaci mandaty po 5 stówek, to chyba dobrze dla budżetu miast, w tych, których płaci te mandaty, bo jak mandaty nie idą chyba do budżetu państwa, tylko idą do budżetu miejskiego, więc wzbogaca budżet miejski. No ale przechodzień chciał siku, no policja nie pozwoliła siku zrobić przypadkowemu przechodniowi. Dobra, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Ci, którzy czytali konstytucję, to doskonale wiedzą, że pan prezydent żadnej konstytucji nie złamał. Natomiast ja czekam ciągle, aż Jachira ruszy w Polskę i będzie uczyła nas konstytucji, jak przyjedzie do Łodzi i będzie chciała o konstytucji porozmawiać, o tej przeczytanej, którą ona chyba zna na pamięć, bo skoro ona chce uczyć nas tego, co jest zapisane w konstytucji, no to musi znać ją na pamięć i jeszcze umieć ją interpretować. To na pewno na takie spotkanie bym poszedł i chętnie bym z panią Jachirą porozmawiał. Z panią Jachirą wywiesiła wczoraj, kurwa, tą szmatę jeszcze. Nie, no, że nawet nie chcę tego komentować. Ona, zwróćcie uwagę, że prawie całe PO właściwie nie przyszło, przyszła ona. No przyszła ona, po co przyszła? Albo ją oddelegowali jako tą słynną delegację, która miała być jakaś nam delegacja, więc no kogo wysłali? No oszołomów, więc pani oszołom przyszła, wywiesiła jakąś szmatę tam i stała z tą szmatą na takiej poważnej uroczystości. O czym to świadczy? No Ja wam powiem szczerze, ja nie wiem, powinna zmienić się metoda liczenia głosów w wyborach, bo jeżeli jest ta metoda D'Hondta tak zwana, nie tak zwana, bo jest taka metoda, no i ona miała 6000 głosów, jak dzisiaj spojrzałem, ile głosów miała, gdy wchodziła do Sejmu i ona się dostała, a politycy nieraz mają więcej, startując w tych samych okręgach wyborczych, mają więcej głosów i się nie dostają, mimo że mają większe poparcie ludzi. Wystarczy być wysoko na liście w pewnym okręgu i się w Sejmie człowiek znajduje. Tak ona się dostała przypadkowo, jak i przypadkowo dostało się 99% PO i 99% komuchów i lewaków i całej tej reszty. To 99% ich tam nie powinno być. W ogóle w życiu politycznym ich nie powinno być, ale są i nadal walczą, nadal nie uznają, nie jest moim prezydentem, a spieprzaj dziadu. Tak, to już klasyka. Spieprzaj dziadu to już klasyka. Pozdrawiam Państwa, kłaniam się nisko, jak zawsze, do zobaczyska. A Bolek, ty napieraj do przodu, napisz list może, nie wiem, do jakiegoś emerytowanego prezydenta Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, ewentualnie do rosyjskiego, do Putina napisz, może on coś zrobi w twojej sprawie i ty zostaniesz jednak prezydentem, skoro ten jest wybrany nielegalnie. Pozdrawiam wszystkich, kłaniam się, do zobaczyska.